Cześć wszystkim, z tej strony Kamil, witam w kolejnym odcinku z serii Automoto Gadżet. A witam szczególnie te osoby, które szukają dla siebie bardzo przystępnego cenowo wideorejestratora, ale takiego, który w tej dobrej cenie zaoferuje już naprawdę fajną jakość i kilka bardzo potrzebnych funkcji. Zapraszam na recenzję. A produkt, o którym będziemy dziś mówić, to najnowsze dziecko siedemdziesiąt mai, czyli dashcam M trzysta dziesięć. Zobaczmy sobie od razu, co my dostajemy w tym pudełeczku. Tu nie ma wiele rzeczy, ale są tak naprawdę te najbardziej potrzebne. Mamy papierologię, tego oczywiście nie będę czytał. Mamy uchwyty montażowe, mamy jak zawsze coś, co pomoże nam przeprowadzić kable pod podsufitką i to jest tak naprawdę tyle z tych pozostałych rzeczy. No i oczywiście rzecz najważniejsza, czyli samo urządzenie. Zobaczcie, w jakim ono fajnym jest kolorze. Mi się to bardzo podoba, że nie jest czarne, bo to jest coś takiego innego. No i kolejna rzecz, czyli kable do podłączenia. I tutaj zobaczcie, do urządzenia podpinamy U S B, ale już typu C, także super. A jak to podłączyć do samochodu? Tutaj dwie opcje. Albo do U S B typu A, albo podłączamy sobie ten kabel po prostu do wejścia do zapalniczki. Podłączamy i gotowe. Zostaje nam jeszcze przy pomocy uchwytów montażowych przykleić kamerkę do szyby, wyregulować i to tak naprawdę tyle. Teraz tak, jak widzicie, jest to urządzenie bez ekranu. Jedni wolą urządzenia z ekranem, co jak wiadomo zwiększa cenę, a drudzy wolą bez, bo na przykład nic im tutaj nie świeci. No i też takie urządzenie zajmuje mniej miejsca na szybie. Tylko jak się z takim urządzeniem komunikować? No to mamy tutaj kilka opcji. Pierwszą jest oczywiście pobranie aplikacji siedemdziesiąt mai, co w ogóle trzeba zrobić na początku przed rozpoczęciem korzystania. Pobieramy sobie aplikację siedemdziesiąt mai, łączymy się następnie z hotspotem kamerki i to jest tak naprawdę tyle. I teraz z poziomu aplikacji możemy sobie zmieniać wszystkie ustawienia kamery, czas nagrywania i tak dalej, widzicie na załączonym obrazku. A dlaczego powiedziałem, że jest to jedna z opcji komunikacji z tym urządzeniem? Bo mamy jeszcze dwa sposoby. Po pierwsze, mamy tutaj sterowanie głosowe. Możemy powiedzieć na przykład take photo, kamera zrobi zdjęcie. Take photo. Możemy powiedzieć lock the video, wtedy nagra się nam takie nagranie awaryjne. Lock the video. I ono zostanie zachowane na karcie, nie zostanie nadpisane przez inne nagrania, takie, że tak powiem, standardowe. Możemy sobie włączyć czy wyłączyć dźwięk, tak samo z hotspotem. No i trzecia opcja to ten przycisk, który mamy tutaj. I w zależności ile razy go naciśniemy, to możemy sobie oczywiście włączyć urządzenie, możemy tak samo włączyć hotspota.
Hotspot Wi-Fi jest włączony.
Możemy to urządzenie zresetować albo sformatować kartę pamięci, co też trzeba zrobić na początku. Dobra, to wiemy takie podstawowe rzeczy, no ale teraz przejdźmy do tego, co tutaj jest w środku, no i do soli takiego urządzenia, czyli do samych nagrań. Popatrzcie. I chociaż M trzysta dziesięć to podstawowy model w ofercie siedemdziesiąt mai, należy do segmentu, który ma nie przekraczać trzystu złotych, wyposażony jest w trzymegapikselowy czujnik i nagrywa obraz w rozdzielczości dwa K, która jest półtora raza wyraźniejsza niż standardowe tysiąc osiemdziesiąt p. Szerokie pole widzenia, czyli sto trzydzieści stopni i duża przysłona f dwa zero oferują dobre możliwości obrazowania przy słabym oświetleniu, a także obejmują trzy pełne pasy ruchu. Jak widzimy, nawet podczas nocnych nagrań możemy odczytać rejestrację pojazdu poruszającego się obok nas. Podobnie w takich warunkach, czyli noc i dodatkowo wiele świateł, w przypadku jakiegokolwiek zdarzenia zostanie ono zarejestrowane, a my będziemy dysponować wyraźnym dowodem. Ostatnio trochę ciężko o słoneczne dni, ale udało mi się znaleźć taki moment, gdzie nagrałem jazdę nawet prosto pod słońce i oczywiście takie nagrania nie służą do tego, aby podziwiać ich filmową jakość, ale nawet w takiej sytuacji kamera będzie w stanie zarejestrować potencjalne zdarzenie. Pomaga tu oparta na oprogramowaniu funkcja W D R, która może poprawić wydajność obrazowania w scenach o silnym kontraście między jasnymi i ciemnymi obszarami. Zbliża się zima, wspomnę zatem jeszcze, że producent deklaruje stabilność działania w szerokim zakresie temperatur od minus dwudziestu stopni aż do plus sześćdziesięciu. I jeszcze jedna rzecz, która tutaj mi się naprawdę bardzo podoba. Mimo tego, że to jest takie bardzo podstawowe urządzenie, to jeśli wyposażycie się w dodatkowy, oddzielnie sprzedawany moduł U P zero trzy, to ta kamerka zyska możliwość korzystania z dwudziestoczterogodzinnego trybu parkingowego. Co to znaczy? Jeśli na przykład w tej chwili poszedłbym sobie do centrum handlowego, opuścił samochód, to kamera będzie cały czas czuwać. Co więcej, dzięki temu, że mamy tutaj wbudowany G-sensor, jeśli mnie nie będzie, a ktoś na tym parkingu uderzy w mój samochód, to kamera rozpocznie awaryjne nagrywanie, a gdy wrócę do auta, to zostanę o tym fakcie poinformowany dźwiękowo, także będę wiedział, że coś się stało na przykład z prawej strony, gdzie bym po prostu nie zajrzał, a dodatkowo będę miał dowód w postaci wideo. Kolejna rzecz, którą wtedy zyskujemy, to nagrywanie poklatkowe, czyli każde trzydzieści minut zostanie skompresowane do minutowego filmu, aby po prostu oszczędzać miejsce na karcie pamięci. I fajne jest też to, że mamy tutaj nagrywanie w pętli, czyli najstarsze nagrania zostaną nadpisane tymi najnowszymi, przy czym, co bardzo ważne, jeśli coś się stało na drodze czy na parkingu, to te nagrania są w oddzielnych folderach i one nadpisane nie zostaną. I teraz, jeśli chcielibyście pobrać takie nagrania, czy po prostu je przejrzeć, czy to awaryjne, czy z jakiegoś zdarzenia, czy takie, które wywołaliście sami, podając prezentowane wcześniej komendy take photo czy lock the video, wystarczy, że połączycie się z aplikacją siedemdziesiąt mai i wchodzimy sobie tutaj do albumu i zobaczcie, mamy wszystkie filmy, które zostały zarejestrowane.
Oddzielnie mamy wideo awaryjne, czyli takie, które wywołaliśmy sami. W jeszcze innym folderze będziemy mieli nadzór parkowania, wideo poklatkowe, czy też zdjęcia, które przed chwilą zrobiliśmy. Także jak widzimy, urządzenie proste, przyjazne cenowo, ale posiada kilka fajnych opcji. No dobra, podsumowując, myślę, że po tym jak zobaczyliście nagrania, śmiało możemy powiedzieć, że jest to urządzenie, które oferuje najlepsze albo jedne z najlepszych nagrań w tym przedziale cenowym. I jeśli szukacie prostego urządzenia, nie drogiego urządzenia, ale takiego, które będzie miało dużo fajnych funkcji, nie będzie zajmować dużo miejsca na szybie i będzie po prostu pewne i od sprawdzonego producenta, to taką jakość mamy w zasadzie na wyciągnięcie ręki, bo w tym przedziale cenowym ciężko znaleźć coś lepszego. Ja na pewno dla osób szukających takiego produktu to urządzenie zdecydowanie polecam. Dajcie znać, czy Wy korzystacie z wideorejestratorów, a może macie jakieś pytania odnośnie tego. To sekcja komentarzy należy do Was, a ode mnie na dzisiaj byłoby to już wszystko. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!